A może pomiar to po prostu moment, w którym decydujesz, kim jesteś? Zastanawiałeś się kiedyś, że każda twoja decyzja, od najdrobniejszej po życiową, to jak pomiar w kwantowej rzeczywistości w superpozycji. Jesteś wszystkimi wersjami siebie na raz. Śmiałym i nieśmiałym, pewnym i wątpiącym, artystą i naukowcem. Aż przychodzi moment wyboru. I wtedy zapadasz się w jedną z możliwości. Ale tu jest haczyk. Nie ma obiektywnego obserwatora. To ty jesteś eksperymentatorem i cząstką w jednym. Co to oznacza? Prościej mówiąc, jak siebie nazywasz, tym się stajesz. Nawyk myślenia po staremu trzyma cię w miejscu. Zmiana myśli jak przełączenie kanału. Rzeczywistość też się zmienia. W skrócie, co w głowie, to i w życiu. Ćwiczenie na dziś. Zanim powiesz, jestem taki, taka, zatrzymaj się. Bo to nie opis, to zaklęcie. Wybierasz, mierzysz, stajesz się.